Cześć Zakiloky, z tej strony Bolo, widzowie. Dzisiaj w tym odcinku zrobimy sklep. Widzowie, zbudujemy sklep w moim domu, który będzie się znajdował mniej więcej tam i będzie on ukryty, a będzie on ukryty jakby e, wywalimy ten zegar i zrobimy tutaj dziurę. I widzowie, tutaj będzie mój piękny sklepik, w którym oczywiście wiecie, co będzie sprzedawane? Wiecie, widzowie, aksolotle moje piękne, które są u góry w akwarium, już wam je zaprezentuję, czekajcie. Biorę sobie elytrę i widzowie, pokażę wam moje aksolotle przygotowane. Są one tutaj, widzowie, yy, przygotowywałem je dzisiaj, bo jak wiecie dobrze, mamy farmę aksolotli u mnie. No i ja mam tutaj przygotowanych dużo aksolotli. I tutaj też jest parę ich kolorów. Tam chyba z tego co wiem jest biały oraz żółty. No i mamy, będziemy sprzedawali aksolotle za cenę, widzowie. No właśnie, muszę się zastanowić za ile, ile taki aksolotl jest warty. No, według mnie jest dużo warty. Wiecie co, w sumie zobaczmy szybko ceny w Palion Style'u. Po ile on ma takie ubrania, bo na przykład... A, to teraz nie ma rzeczy, no trudno, dobra. Nieważne, ja wiem, że Palion chyba za taką, nie wiem, za plecak chyba miał trzydzieści czy piętnaście zielonych. Coś takiego. I my zrobimy podobnie, a więc widzowie, tutaj mamy przygotowane itemki na to wszystko. Ja te aksolotle tutaj odłożę najpierw. No i teraz, widzowie, wykopujemy dziursko, takie, żeby tutaj dało się fajnie. To nie musi być jakieś mega duże, ale żeby tutaj był fajny sklep. Czekajcie, weźmiemy tak, rozwalimy, podmienię sobie tylko te dwa tutaj, dobra. I wykopujemy dziurę, tak żeby ona tutaj wystawała, pyk, pyk, o. I to będzie ukryty sklep aksolotli, tak żeby po prostu nie wystawał on, nie, nie robić nowego, wiecie, nowej budki, tylko po prostu zrobimy to w moim domu, bo ja będę prowadził biznes, widzowie, będę sprzedawać te, te szczury, bo ja już ich mam za dużo po prostu i mi się to po prostu już nie mam na to wszystko miejsca. Także ten, sprzedamy, widzowie, trzy kolory szczurów, e, jest chyba też żółty, jak się nie mylę, mam chyba żółtego, e, no i on będzie troszkę droższy, no bo ten żółty faktycznie jest jednak bardziej rzadki niż ten różowy. No, najlepiej byłoby, widzowie, sprzedać niebieskiego, ale niebieski to ja nie mam drugiego niebieskiego na swojego szczura, nie ma szans, że w ogóle sprzedam, więc widzowie, idziemy teraz tak. Tutaj w ogóle miałem takie fajne drzwi, o te drzwi właśnie, o i mamy ten blok, dobra, to mamy stolik jakiś, coś jeszcze tu jest, dobra, biorę to wszystko e, i tak, tutaj będzie lada oczywiście, no to jeszcze na ten blok jeden sobie wykopiemy, tak, całą tą ścianę tutaj, no i widzowie, jak już wykopiemy tą ścianę, to postawimy sobie, widzowie, ladę. I ta lada mi się wydaje, że O, to może być tak bardziej w tą stronę, dobra, żeby tu było miejsce, bo, bo tu nie ma miejsca teraz, widzowie, tu teraz nie ma w ogóle miejsca. Chyba żebym to też w sumie w tej chmurce mógł tu niby zrobić, ale nie wiem, tak chyba jest lepiej. Tak chyba będzie lepiej. No i co? Wykopiemy sobie jeszcze, ja bym jeszcze wykopał jedną tutaj ścianę, żeby to było wszystko większe w środku, a nawet, widzowie, myślę, czy nie zrobić takiego małego akwariumu z tyłu tutaj, żeby po prostu e, te aksolotle się tutaj wyluzniały. Wiecie, o co mi chodzi. Wiecie, o co mi chodzi. Dobra, czemu ja nie mam łopaty? Nie mam, kurczę, łopaty i muszę to kopać wszystko kilofem. Dobra, mam nadzieję, że zaraz to się wszystko wykopie. Zostało mi jeszcze tak, tutaj, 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 tutaj i to mi zostało, ale fajnie, widzowie, w sumie tu ja bym mógł tutaj zrobić akwarium i one by tak tutaj było widoczne i to by było mega fajne. Dobra, w sumie nie wiem, czy mi się to uda zrobić, ale na razie rozwalimy cały ten tutaj żwir. Cały, cały, cały. Dobra, dobra, nie mam kurczę łopaty niestety, no trudno. To już zostało tylko te parę bloków i widzowie, normalnie będę miał swój własny sklep. E, tylko teraz będę musiał zrobić lamki i będę potrzebował oczywiście e, tych, oczywiście będę potrzebował, e, kurczę, wypadło mi z głowy cen, cen widzowie, bo ceny będą najważniejsze w tym wszystkim, żeby zrobić. Dobra, to już mamy całe. To już mamy prawie całe, teraz idziemy po jakieś materiały na podłogę oczywiście, bo nie mamy żadnych materiałów na podłogę. A zrobimy to z piasku chyba, widzowie. Wydaje mi się, że piasek powinien być odpowiedni na samą podłogę. Tu mamy coś takiego, dobra. Chyba to będzie git. No i tak, bierze, ej, ja mam w sumie tak, czekajcie, staka tego. Dobra, ja mam staka tych bloków. To na luzie, to tymi blokami to zrobimy. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Dobra, te bloki są lepsze niż piasek. No i teraz tak. Tutaj się wejdzie, co nie? To damy, ja myślę, że tak, tutaj bym dał parę szczurów. Idę po lamki, bo lamek nie wziąłem ze sobą, czekaj. Kurczę, czy ja mam lamki? No nie, tu nie ma, a czekajcie, może tu? Też nie, dobra, może tu mam lamki, czekajcie, czekajcie. Mam, mam, mam dziesięć, dziesięć. Jeszcze go z bloki by się przydały, może ta terakota też się przyda, nie wiem, ale na pewno przyda mi się yy, tamto. Dobra, czekajcie, bierzemy teraz tak, rozwalamy tutaj to jeszcze. No i tak, tutaj jak się wejdzie, nie podoba mi się w ogóle ten blok, że on tu jest. W ogóle, w ogóle. Ten stolik jakby, o czekajcie, jakby sobie tu stolik postawili z boku, czyli rozwaliłbym to, postawiłbym tutaj ten przepiękny stolik e, i na tym stoliku, o jeszcze drzwi w sumie by się przydały. Tu będzie tak, chyba drzwi, chyba drzwi. I tutaj jakoś to ozdobimy potem, na razie się tym nie martwię. No i teraz tak, tutaj jak się wejdzie, to wydaje mi się, że z boku też powinno być kurczę te drewno. No nie wiem, nie wiem, nie wiem. Weźmiemy te lamki na razie, weźmiemy lamki. trzy, cztery, pięć. Dobra, damy z pięć lamek, widzowie. Przydałoby się tu jakąś ozdobę wsadzić. Na razie nie wiem, dobra, czekajcie. Zobaczmy kolory szczurów, bo ja chyba miałem, widzowie, kolory szczurów. Czekajcie, raz. Dobra, to jest zwykły, to jest zwykły, to go dajemy z powrotem. To jest też zwykły.
Kurczę, musimy go wziąć, dobra, to jest też zwykły, dobra. Gdzie jest, kurczę, te... O, to jest, patrzcie, ten y, czarny, ale on też jest taki zwykły też. To to też jego, też jego nie dajemy. Czekajcie, ja muszę znaleźć kolorowe, bo ja miałem teraz kolory szczurów i widzowie normalnie musimy je wycenić. Czekajcie, odłożymy teraz, e, tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, osiem, dziewięć, dobra. I odłożymy te stare. I ja będę teraz sprawdzał, który szczur był koloru, bo, bo tutaj naprawdę, widzowie, ja miałem kolory tych szczurów. Wejdziemy sobie na zewnątrz i od razu chyba je zamienimy nazwą, więc czekajcie, raz, dobra, to nie jest kolorowy szczur. Dwa, dobra, to też nie jest kolorowy szczur. Trzy, dobra, no to też nie jest. Czwarty, czwarty, też nie jest, widzowie. Zaraz któryś z tych będzie, patrzcie. Ja wam mówię, bo ja normalnie miałem żółty, dobra. Żółty, żółty, to jest żółty, ten jest żółty. Ten jest żółty, czy ja mam kowadło w domu? Kurczę, powiedzcie, że mam kowadło w domu, błagam. Nie, dobra, trudno. Dobra, trudno, nazwiemy go zaraz. Czekajcie, tu też nie ma kowadła, może Pajon ma, dobra. Idę do Pajona, szybko go nazwać. A, czekajcie, dobra, żebym nie zginął. Dobra, wchodzimy, wchodzimy, pyk, pyk, pyk. Tam nie widzę kowadła, może będzie u góry. Czy on tu ma kowadło? Też nie ma kowadła, no ja nie mogę, dobra. Na pewno widzowie Dave będzie mieć kowadło. W takim razie, no ja nie mogę, nie? Jak można kowadła nie mieć w domu? Dobra, bym zginął. Szybko. Czy tutaj Dave'o ma, ale lagi. Czy Dave'o, o jest, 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 patrzcie, jest, jest, jest. I tutaj go od razu nazywamy. Żółty, Z U L T Y, widzowie, żółty, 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 pyk, pyk, pyk. Mogłem od razu wziąć resztę, no ale trudno. Nie wiem, gdzie jest biały, bo jeszcze biały był yy, i ten czarny. Ale dobra, żółtego po prostu weźmiemy, bo żółty jest w miarę rzadki, widzowie. I tego żółtego po prostu tak nazwiemy. No i co? Bierzemy go i dajemy go tutaj od razu, bo on jest bardzo rzadki. A tutaj damy normalne, widzowie, żeby sobie były tak o. O nie, nie ten blok. Pyk, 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 dobra. E, I teraz tak, teraz tak, co robimy następną rzecz? Bierzemy, ja potrzebuję e, kilof, kilof, kilof. Wykopujemy tutaj, bo tutaj mi się to w ogóle nie podoba, że tutaj to tak jest. Tutaj powinno być, widzowie, e, ten blok chyba mi się wydaje, pięć. I jeszcze w sumie, tu by mógł być dirt, tu może być dirt, tak naprawdę jeszcze. E, I tak, co mi tu brakuje? Brakuje mi oświetlenia, brakuje mi tej ściany, żeby ona była innego e, bloku, bo ten blok nie pasuje ewidentnie do tego, więc widzowie, zniszczymy to całe i widzimy się zaraz. Dobra widzowie, przygotowałem coś takiego, patrzcie. Tutaj będzie się wchodzić i teraz zrobimy, widzowie, normalnie tu akwarium takie z tego bloku. To nie jest szkło, to jest ten na modzy taki, widzowie, żeby to, bo to jest jaśniejsze wtedy i lepiej widać wodę w środku. Tutaj zrobimy, widzowie, piasek, ja chyba miałem, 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 widzowie. I tutaj robimy piasek i normalnie tu będzie akwarium, w którym te szczury będą pływały. No i widzowie, to jest coś pięknego, bierzemy coś takiego i teraz powoli chyba wylejemy sobie wodę po prostu. Yy, najpierw wylejemy sobie w sumie z cula, pyk. Dobra, tylko żebym teraz wrócił, wrócił, wrócił. Dobra, rozwalamy to. No i widzowie, robimy tu dziursko, wchodzimy tutaj i wylewamy wszystkie szczury Plak, no może nie wszystkie, ale większość. Jeszcze akwarium taki miałem mały, patrzcie. Dobra, zaraz to wszystko widzowie ozdobimy tutaj, żeby było pięknie, ale jeszcze trzeba to dokończyć, więc bierzemy szczury i widzowie tutaj wylewamy te szczury, pyk. E, tu kolejnego pyk. Tu wylewamy wody jeszcze troszkę. E, jakby tą wodę wylać teraz tak dobrze, żeby... O nie, żeby te szczury nie uciekły, dobra. Pyk i widzowie, kurczę, właśnie, tam jest dziura, więc tą dziurę ominiemy w taki sposób, zrobimy coś takiego, pyk i teraz siekierką rozwalamy te dwa i jest przepięknie widzowie, normalnie wylana woda i ostatni stół nam został, którego wlejemy. Nie! Czekajcie, czekajcie, szybko zabieramy. Ej, nie, proszę, jak ja mam to teraz naprawić? Ej, dobra, czekajcie, ten stół, dobra, on w sumie wleci tam, no wleci tam. Dobra, bierzemy tak, bierzemy, rozwalamy to e, i dajemy teraz szkło tutaj. No, dobra, wodę trzeba lepiej wylać zaraz, czekajcie, naprawię to, naprawię to widzowie oczywiście, więc wszystkie kubły zabieramy, bierzemy jak najwięcej kubłów, tutaj pyk, pyk, pyk. A stulów już nie będę lespił, żeby też nie było ich tutaj za dużo, no bo jak będzie ich za dużo, to też będzie to źle wyglądać. Lepiej niech jest mniej, a niech się to fajnie prezentuje, dobra. Bierzemy teraz kilof, pyk i usprawniamy całe dziury tutaj, więc tak robimy, yy, tu, ej, co jest, czemu nie mogę? Ej, nie mogę tego postawić tu, co jest? Czekajcie, las, dobra, las, las, las i wylewamy, pyk. Dobra, teraz działa, rozwalamy to i jest widzowie pięknie chyba. O nie, jeszcze tutaj taka mała jest jakby zagwozdka, taka dziurka jest mała, widzowie. Czekajcie, naprawimy to, naprawimy to, bierzemy ostatni kubeł wody i ten ostatni kubeł wody wylewamy, kurczę, jak mnie wkurza ten autoskok. Wylewamy go wysoko chyba, nawet tutaj i szybko to zamykamy, pyk. Nie, czekajcie, dobra, zamkniemy to tym, nie obchodzi mnie to. E, I jest git, i jest widzowie git. Tutaj mi się nie podoba, że to tak wygląda, ale na razie to zostawiam, bo widzowie, e, to jest na razie taka prowizorka. No i tutaj powinny być drzwi teraz. Dobra, na razie się tym nie zajmuję. Akwarium mamy też przepiękne tutaj, pyk. Postawiłbym je tutaj, o, idealnie to pasuje, tylko brakuje mi stolika. Na razie nie mam stolika, ale postawię na razie coś takiego, git. No i co, teraz tutaj mamy to, tu mamy to. Przydałyby się te lampki jeszcze zabrać. Mamy niby jeszcze jakiś stolik. Pytanie, czy ja coś z tym stolikiem mógłbym teraz zrobić. W sumie chyba nie za bardzo. Ej, a to jest siedzenie! Czekajcie, to w sumie siedzenie. Dobra, git, będę tu siedział. Eee, co ja tu jeszcze miałem? O, laptop, no to wiadomo, widzowie, to wiadomo. Zamówienia będę przyjmować, może bardziej na środku go postawimy. No i co, sklep prezentuje się na razie. Dobrze, tutaj mi się ta dziura nie podoba, zaraz ją zalepimy. A więc bierzemy tak, do tej dziury, co ja bym mógł wziąć, żeby ją zalepić, widzowie? Najlepiej przydałoby się wziąć...
Kurczę, nie mam drzwi żadnych, żeby to zalepić. O, mamy tego bloka w sumie, no tym blokiem chyba to zalepię, po prostu. Wezmę jeszcze trochę sculów e, i te sculy też u siebie tam porozstawiam. I właśnie, tabliczki. Najważniejsze, żeby teraz zrobić ceny, więc ja nie widzę, czy ja mam, o, mam dwie, dobra, w sumie git. W sumie git, widzowie, e, wystarczy. Teraz tak, może lepiej jednak to krzesło będzie tu pasowało, tak mi się wydaje. Ten tabolecik damy sobie tutaj i zalepimy tylko te dziury. Raz, dwa, tam na razie nie będę wchodził, po prostu niech to tak zostanie. E, chociaż czekajcie, czy ja mam teraz siekierę? Wiecie, co my zrobimy, widzowie? Lepiej jak to będzie zrobione w ten sposób, patrzcie. Lepiej jak to będzie zrobione całe już do końca jakby z wełny. A więc bierzemy sobie ten blok, pyk, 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 pyk i widzowie, przepięknie zamknięte. I teraz tak, bierzemy może ten zegar, może ten zegar bym wziął i go tu postawił na przykład, o git. To już wygląda lepiej. I też tą talcę, o tą talcę sobie też dam jakoś może, hmm, gdyby ją postawił, a może tutaj i git. I te sculy, reszta tych sculów, te ceny, jakby, to damy sobie może tutaj, pyk, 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 e, czekajcie, jeden, o, dawaj to, dawaj to, tą lampkę, dobra, i pyk. I tutaj dajemy wszystkie sculy, czyli cztery, a damy może nawet pięć, zaraz się wrócę po piątego, raz, dwa, trzy, yy, i cztery, cztery, dobra, na razie niech jest cztery. I widzowie teraz ceny, więc bierzemy tabliczkę e, i teraz ceny by się przydało napisać, może u góry, może nie, o tutaj, cena, e, czekajcie, axolotl, e, C, czekajcie, A jeden, A X O L O T L, e, luzowy, e, równa się, ile by tu dać? piętnaście zielonych, piętnaście zielonych, zielonych, git, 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 e, a kurczę żółty, no nie wiem, ej, czemu w ogóle ta tabliczka jest tak dziwna? Ja bym ją dał chyba, może tutaj bardziej, czekajcie, na dół, co? Dobra, damy ją na dół, widzowie, zniszczymy tą tabliczkę. Luzowy, dobra, jeszcze raz. A X O L, A X O L O T L, yy, zwykły, yy, równa się, równa się piętnaście zielonych, zielonych, dobra, git. Yy, a axolotl, yy, żółty, żółty, a axolotl, a axolotl, nie, czekajcie, wyżej, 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 dobra. A axolotl, czekajcie, A X O L O T L, żółty, równa się, a damy większą cenę, damy dwadzieścia pięć, widzowie, damy dwadzieścia pięć e, zielonych, zielonych i git. I to są moje ceny. Na razie sklepik prezentuje się w miarę dobrze, ale trzeba będzie go sprawdzić. No i też tutaj te miejsce tak dziwnie, dziwnie wygląda na razie, nie mam tu za bardzo ozdób, żeby je ozdobić. Ej, w sumie mam. Czekajcie, coś takiego, ale pralką to ozdabiać nie będę, ale możemy sobie postawić takie posągi. A, w sumie nawet ich nie widać. E, tutaj też chyba nie będzie ich widać, chociaż jakbym postawił może tu, o git. Teraz wygląda to ładnie. E, widzowie, jeszcze zrobimy fotkę. Nie wiem, czy da radę. O, da radę. Pyk. E, fotka zrobiona.
I tą fotkę możemy dać Pajonowi i powiedzieć mu, że mamy nowy sklep z aksolotlami. Więc widzowie, yy, tutaj wrzucę Pajonowi może, gdzie by mu to wrzucić, gdzie by mu to wrzucić? O, tutaj. Czy on ma tu jakąś skrzynię? O, tu ma. Wrzucę mu, pyk. I widzowie, no nie mam tabliczki niestety, żeby mu napisać, ale y, on pewnie to sprawdzi, bo cały czas patrzy w tę skrzynię, więc to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapeczki do góry.